Za kwiaty i na drogę.
No już pomału. Już Krzysiu poprzenosił w zasadzie. <laughs> I ławeczka jest, i namiot. Tak nawet zacisznie tutaj jest. A drzewa są, to wszystko zostaje przecież. Tam też można sobie leżaczek będzie postawić i siedzieć, jak się będzie chciało pod drzewem. Tutaj choinka. Fajnie, fajnie.
Jeszcze będzie parasol przyłapany.
No właśnie, przysiądę troszeczkę. O, właśnie tutaj fajny widok spod tego parasola. Narobił się chłopak niesamowicie. No ale ja mówię, no nam z siostrą to by <laughs> mogła być trawka, ławeczka i by wystarczyło jakiś kwiatek i już, no ale podjął się sam tego i robi. Ja oczywiście, my, oczywiście ja i siostra nie bronimy. Fajnie, że chce zrobić tutaj cokolwiek. Ależ cudne te ujęcia są tutaj. Piękne. Ładnie będzie. Tutaj też będzie można, tu jest, widzicie, jest miejsce. Będzie można sobie usiąść, jeżeli nic nie będzie robione. A to już będzie na stałe. Już jak się zrobi, posadzi się krzewy. Jakieś nowaliki, mówiłeś, będą, tak? Tam przy końcu nowaliki.
No, bo mi pomyślę, porozdzielam tam, porobię.
Porozdzielasz gdzie, ale takie jakieś na te pierwsze jakaś sałata, szczypior, żeby na pierwsze było.
Szczypior, później pomidorki jakieś.
O, no właśnie, jakieś takie, żeby było na ten pierwszy rzut.
O!
A tutaj będzie miejsce do siedzenia. Jakieś krzewy, kwiaty przyjdą. Wystarczy taka rekreacja.
No, kawałek jest tego.
No jest kawałek, jest. Taka rekreacja. Piszecie, że szum. No tak, tam jest ulica, mimo że oddzielona pasem zieleni, no to jednak ulica i to taka ulica, główna droga prowadzi na Bydgoszcz.
Na Bydgoszcz.
Tak więc no, ulica jest hałaśliwa, co tu dużo mówić, no ale no tak się mieszka w mieście. Są ulice zaciszne i mniej zaciszne, w zależności, ale coś za coś, coś za coś.
W poprzednim miejscu zamieszkania, gdzie mieszkałam, no to też niby uliczka boczna, ale z drugiej strony tam, gdzie był balkon, były garaże i na okrągło. Czy już po 15 przyjeżdżali z pracy, sobota wolna, to tam już w tych garażach coś robili, ktoś przyjeżdżał, coś tam. Także tam na okrągło był też szum. I jeszcze był plac zabaw, to już w ogóle jeszcze kiedyś, bo teraz zrobili na boisku szkolnym, to jest zrobiony taki plac i dla dzieci, i dla dorosłych, no to faktycznie i do ćwiczeń, no to już tak się zmniejszyła ilość tych dzieci przychodzących. Ale teraz ostatnio też było sporo. Ale tak, no to przychodzą nawet z innych ulic, no bo są ich huśtawki, jest huśtawka, są różne te zjeżdżalnie, no a dzieci jak to dzieci, bawią się, piszczą. <laughs> Także wcale mi to nie przeszkadzało oczywiście, bo gdzieś muszą się bawić te dzieci, ale tak mówię i tam też, w tym sensie mówię, że tam też nie było za cicho. Także wszędzie jest jednakowo. O, a teraz nic nie jedzie, to też są takie momenty. Cisza. Ale tu budowa.
W sobotę mniej, w niedzielę jeżdżę.
Proszę?
W sobotę w niedzielę mniej jeżdżę.
Mniej, no tak, w sobotę, w niedzielę mniej, no.
No, w tygodniu troszkę latają.
Pewnie, że tak, ale mi to nie przeszkadza naprawdę, bo
Tak. Dobrze jest.
dobrze jest. Ale jest taki swój kawałek, gdzie można przyjść latem, wypić kawkę. Krzysiu na okrągło pije <laughs> kawę cały rok. W takich miejscach będzie pił.
Cały rok.
On pierwszą kawę pije tu w ogrodzie rano, jaka by nie była pogoda. <laughs> Jemu nie przeszkadza deszcz, czy tam ma parasol i pije pierwszą kawę tu. No i dobrze, no jak tak lubi, no to dlaczego ma sobie nie robić takiej, nie zrobić takiej przyjemności, jak mu tu smakuje. No i tak. Te kwiaty i krzewy też będziesz przenosił, ten bukszpan też.
Tak, tak.
No, no.
Też. Pomyślę na razie, chcę będzie jeszcze zakorzenię trochę.
A tak, na spokojnie przecież.
Pomyślę, jak ustawić.
To nie musi być jednego dnia. Na spokojnie. No. W zasadzie to już jest przeniesione. Może pomachasz do... <laughs> Jeszcze tu znowu się zrobiło, no ale... Ale słuchajcie, no to tak jest. Dobry, dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, witamy się z ogrodnikiem tu głównym, bo tak jak mówiłam, my z siostrą byśmy tu nic nie robiły, bo nie mamy zdrowia do tego, od tego trzeba zacząć. To by po prostu było zielone i tyle. <laughs> Jakieś kwiaty w doniczkach wiosną, to by się postawiło coś, to na pewno byłoby ładnie. Ale nie tak jak robisz ty, to na pewno byśmy tego nie zrobiły. I nie bawiłybyśmy się w jakieś tam grządki, bo to już nie ta bajka dla nas, to już przeszło, minęło.
Dzisiaj piękna pogoda. Tak rano zapowiadało się nieciekawie, a teraz wyjrzało słoneczko. No ślicznie jest. Bardzo fajnie. Idę tam troszeczkę bliżej, to drzewo nagram. Wyłaniające się coraz bardziej takie złocisto-rude. No śliczne. Słońce zagląda. Ależ przyjemny widok po tych paru dniach szarugi takiej. To teraz dzisiaj ładny słoneczny dzień się zrobił. Południowa kawa w stargardzkiej filiżance. Stargard pod szczęśliwą gwiazdą. I jeszcze Krzysiowe ciasto mam do kawy.